Tak, ale tak naprawdę przed większym liftingiem, który chcemy wykonać, ale sądziłem, że już na tą zimę przygotujemy coś więcej. Niestety jeszcze oczekujemy na rozstrzygnięcie naszego wniosku, który złożyliśmy do ministra sportu turystyki. Chcemy zmodernizować trochę ten obiekt, no ale to, co się odwlecze, to nie uciecze, jak się mówi, a wobec tego liczymy na wsparcie finansowe. Agregat chłodniczy chcemy tutaj wymienić i poszycie tego, tego obiektu też zmienić. No ale ta ślizgawka tutaj miejska jest potrzebna, jest to taka namiastka zimy, bo nie mamy ani mrozu, ani śniegu. Święta już nie tak daleko, no i dobrze, że, że tego typu obiekt tutaj funkcjonuje, on cieszy się dużą popularnością, du, dużym wzięciem. Suwalskie szkoły korzystają, przyjeżdżają z drugiego końca naszego miasta. No i również popołudniami dorośli, no, potrzebujemy dzisiaj lodu, takiego lodu bezpiecznego, a tutaj nie grozi nam właśnie załamanie lodu, wszystko jest pod kontrolą i fajnie, że udało się trochę zmodernizować ten obiekt i jest te zaplecze takie, gdzie można wypożyczyć łyżwę i te zaplecze sanitarne się zmieniło, ale to przy okazji tutaj Orlika, który jest obok, udało nam się to zrobić. No i, i fajnie, że, że ruszamy na Mikołajki i ten obiekt, myślę, że, że jest nam bardzo potrzebny i będzie służył gdzieś tam pewnie do końca lutego, a jeżeli będzie zapotrzebowanie, będą chętni, to jeszcze dłużej, gdzieś tam do marca przedłużymy okres funkcjonowania tego lodowiska.